trzy, dwa, jeden jesteśmy. Zaraz się zaczyna. Adam, w końcu mamy kalendarz.
Mamy kalendarz, czekaliśmy bardzo długo, no i tak ten Carmelo Ezpeleta zapadał. Już zaraz, już za chwileczkę, już za momencik. Były sygnały, że to będzie lipiec, potem ja sobie pomyślałem, nie, nie ma szans, nic nie mówią, nic nie przekazują, chyba będzie sierpień. I wiesz, co zrobiłem?
No.
I sobie wykupiłem urlop w połowie lipca. No i na szczęście niedaleko, bo oczywiście nasze piękne Mazury i będę musiał zostawić rodzinę w piątek o piątej rano wstać, przyjechać do Polsatu i z olbrzymią przyjemnością spotkać się z wami i z tobą, Grzegorzu, również.
No zaczynamy, bo zaczynamy dziewiętnastego lipca. E,
dziewiętnastego lipca, niedziela, oczywiście siedemnastego lipca wolne treningi. No ale co jest najważniejsze, bo nie wszyscy jeszcze wiedzą, siedemnaście rund. siedemnaście rund teoretycznie do rozegrania, trzynaście potwierdzonych, trzynaście w Europie, kolejne cztery do potwierdzenia jeszcze poza Europą.
poza Europą. No wiadomo, że
Jak to wszystko się rozwinie, zobaczymy. Bardzo byśmy chcieli, żeby były te rundy zagraniczne.
w szczególności, że raczej to będzie Argentyna, Tajlandia i Malezja, tak jest w kalendarzu. Reszta rund w, w Europie, ale to i tak fajnie, bo ciekawe będzie zobaczyć tydzień po tygodniu, jak zawodnicy sobie radzą na tym samym torze. Podobnie będzie z F jeden, ale ciekawa historia, jeżeli chodzi o Pirelli w F jeden. Przygotowało tak, że jednego weekendu jest jedna alokacja opon, inna alokacja jest na kolejny weekend. Ciekawe, czy Michelin w MotoGP zrobi dokładnie tak samo, czy też zmienią po prostu opony, które są ewentualnie do użycia przez zespoły, bo to mogłoby wywrócić do góry nogami zupełnie weekendy, wiedząc o tym, co, co się działo w zeszłym roku czy dwa lata temu z oponami.
Myślę, że to było bardzo ciekawe, natomiast mam wrażenie, że to mogłoby mieć takie niezbyt korzystny wpływ na producenta opon, bo uzmysłowiłoby to, jak bardzo opony są ustawione, znaczy jak bardzo opony mają duży wpływ pod to, co się dzieje, pod wyniki. Więc ja powiem szczerze, jakbym miał obstawiać, to bym powiedział, że Michelin tego nie zrobi, chyba że jednego weekendu okaże się, że są duże problemy z oponą dla wszystkich na przykład i wtedy może spróbują jakąś mieszankę na szybko na kolejny weekend dobrać. To rozwiązanie ewentualnie wchodzi w grę, ale tak, żeby z góry założyć jeden weekend tak, drugi tak, nie przewiduję, że coś takiego było. No ale tak czy siak, no, trzeba też o tym kalendarzu coś powiedzieć, że to będą podwójne rundy, prawda? Yy, także tak jak mówisz, tydzień po tygodniu, czegoś takiego nigdy nie było. Tutaj słyszałem plotki, plotki, nie plotki, przepraszam, jakieś pogłoski, że to, to ustawione pod Marqueza. Słuchajcie, no trudno ten kalendarz było ustawić, więc jest ustawiony pod to, żeby się po prostu wszystko odbyło i myślę, że to jest najważniejsze.
Tak jak się dało, bądź.
Gadanie tego typu, że pod jakiegoś zawodnika jest totalną bzdurą i, i Najważniejsze, że wracamy do ścigania.
Dokładnie tak. Siedzimy teraz pod tutaj Andrea Dovizioso zaszczycił nas swoją obecnością. No i w dalszym ciągu, jeżeli chodzi o Andrea Dovizioso, wielki znak zapytania. Ponoć negocjacje się toczą, kwestia pieniędzy jest tutaj rozpatrywana i jednoroczny kontrakt. Na to ponoć Dovizioso nie chce się zgodzić. No i ciekaw jestem, jak się potoczy los Ducati, dlatego że już pewne jest, że Petrucci na pewno, pewne, że nie na pewno, nie jedzie w przyszłym roku w Ducati. Na jego miejsce pojawia się Jack Miller. Adam, twój ulubieniec, Jack Miller w fabrycznej ekipie Ducati, Mick Doohan, Casey Stoner mówią, że to jest bardzo dobra historia. No ale wiadomo, oni są Australijczykami. Troy Bayliss się nie wypowiedział, ale poczekamy.
No zobaczymy. No, mam nadzieję, że, że, że Jack Miller wreszcie pokaże to, na co go stać. Yy, uważam, że wiesz, o co chodzi. Nie, to nie jest, że mu nieulubiony. Ja go wręcz bardzo lubię, bo akurat lubię styl taki wyluzowany Australijczyka. Natomiast co jest fajne, to fajne jest to, że on do tego najwyższego poziomu doszedł, czyli do fabrycznego zespołu jako fabryczny kierowca, ale też mam wrażenie, że szybciej by ta droga wyglądała, gdyby szedł przed kate- przez kategorię pośrednią Moto dwa.
<laughs> Gdyby.
I może miałby po drodze ze dwa tytuły Mistrza Świata, dzisiaj nie ma, ale staje przed taką szansą. No i właśnie, i u jego boku. Czy będzie doświadczony Dovizioso, czy może doświadczony ktoś inny, może Jorge Lorenzo, czy y, zupełnie inny gracz, jeśli chodzi o zespół główny Ducati.
No jest to bardzo ciekawe, bo rzeczywiście zastąpić Dovizioso to jest chyba najdłuższy kontrakt, jeżeli oprócz Pedrosy, najdłuższy kontrakt z jedną fabryką. Tam jest osiem czy dziewięć sezonów już teraz będzie w przypadku Doviego, więc no rzeczy się dzieją bardzo ciekawe. Dovizioso jak zwykle oszczędno się w ogóle nie wypowiada, co, co tutaj się dzieje. Petrucci natomiast ponoć umówiony już na spotkanie w K T M-ie. E, czy nawet to spotkanie się odbyło, no bo Pol Espargaro ma wejść na miejsce Alexa Marqueza w przyszłym sezonie do fabrycznej Hondy. I to jest zaskakujące. Nawet nie przejechał jednego okrążenia w wyścigu Alex Marquez, a już go z tej Hondy mają wykopać i ma się tam pojawić <laughs> wirtualnych.
Wygrał kilka wyścigów, wiadomo, wirtualnych. Tutaj rozpoczął bardzo mądrze, bo bardzo dobrze, bo od debiutu i zwycięstwa, ale to są niestety wirtualne zabawy, a tak jak powiedziałeś, no jeszcze niedobrze nie pojeździł, a już się z nim teoretycznie pożegnali.
Żegnają.
No jeszcze to oficjalnie nie jest przekazane, no ale Grzegorz, przez wiele lat powtarzaliśmy jedno.
Prosimy o dobry motocykl dla Pola.
Styl jazdy, styl jazdy Pola Espargaro nie pasował do Yamahy. K T M, okej, może, ale i tak ten K T M nie jest tak dopracowany. Natomiast Pol Espargaro na, na Hondzie to może być mieszanka.
<laughs> I Honda.
Zresztą to jest facet, który się Markowi Marquezowi mocno stawiał w, w kategorii pośredniej, więc myślę, że teraz to byłby wybuchowy duet.
Oj, tam dobrze.
Wybuchowy duet pod każdym względem temperamentów, stylu jazdy. No i jakby trafili do tej samej ekipy, no ja bardzo mocno trzymam kciuki, żeby doszło do tego kontraktu. Liczę, że tak będzie. No i od dwa tysiące dwudziestego pierwszego Marquez i Espargaro w jednej ekipie.
No to by było super. Nie ma oczywiście oficjalnego potwierdzenia. Wczoraj jeszcze pojawiła się wypowiedź Pola Espargaro, nic oficjalnego nie ma, ale to jest oczywiście marzenie każdego, żeby jeździć w tej ekipie. Aleix Espargaro jeszcze dolał oliwy do ognia, powiedział, że Jeżeli dzwoni do ciebie Ferrari, to nie odmawia się Ferrari. Więc tutaj podejrzewam, że taki telefon rzeczywiście się pojawił. Nie wiem, czy to nie jest specjalne działanie Alberto Puiga, żeby troszeczkę podkręcić Marqueza. Od razu i Matt Oxley, i Simon Patterson powiedzieli, dużego Marqueza, powiedzieli, że stuprocentowo nie przetrwa do końca kontraktu Marc Marquez w Hondzie, bo kontrakt podpisany do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Ale którego Marqueza?
No więc mówią, nie ma takiej opcji. Jeżeli Alex, taka akcja jest z Alexem, Marc jest wściekły i na pewno nie zostanie w Hondzie do końca.
No, zatem robi się bardzo ciekawie. Ciekawie również jest w Yamasze. W Yamasze wiemy, że na dwa dwadzieścia, jeszcze się nie rozpoczął sezon dwa dwadzieścia, jeśli chodzi o MotoGP, bo przypomnijmy, że Moto trzy, Moto dwa już za nami w Katarze, natomiast MotoGP oczywiście dopiero pierwszy wyścig będzie miało. My mówimy już o sezonie dwa dwadzieścia jeden, żeby była jasność. No i w Yamasze wiemy, że w fabrycznym zespole młodość. Fabio Quartararo i Maverick Vinales. A co z Valentino Rossim? Podobna sytuacja jak z Dovizioso w Ducati. No jeszcze wiele niewiadomych. Są tacy, którzy twierdzą, że jednak Valentino Rossi się żegna, ale są też tacy, którzy twierdzą, że z Petronasem już podpisana jest dawno umowa i fabrycznym, na fabrycznym motocyklu w prywatnym zespole Petronasa z dużym wsparciem Valentino Rossi u boku chyba Franco Morbidelliego.
No tak, no Valentino Rossi dosyć dużo rozmawiało się w tej przerwie, przerwie, w tym, w tym sezonie, który się na razie nie odbył. I Rossi sam powiedział, że ta przerwa, to, że nie ściga się, to, że spędził tak dużo czasu z dziewczyną i z mamą, powiedział szczerze, chyba jestem gotowy na emeryturę. Zrozumiałem, że to też jest fajne, że też fajnie jest posiedzieć w domu tyle czasu, że też fajnie jest porobić rzeczy, których na, zwykle na te rzeczy nie miałem czasu, więc no to też po, otwiera e, drzwi takie do myślenia, a, a nuż, może rzeczywiście ten kontrakt e, nie dojdzie do skutku. On powiedział, on nie ma zamiaru odbywać po prostu takiej pożegnalnej tury w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, pożegnać się z kibicami na rapa bez dobrych wyników. To nie jest jego styl. On powiedział, że nie. Casey Stoner też wypowiedział się, mówi, że szkoda, że Valentino Rossi tak długo ciągnie tę karierę, bo troszeczkę rozmienił na drobne swoje osiągnięcia, a, ale chciałby zobaczyć go jeszcze walczącego o podium. Casey Stoner to mu powiedział. To jest ogromne dla mnie zaskoczenie.
No ale pamiętajmy, zdajmy sobie sprawę, bo z-, myślę, że tutaj i wśród was, i wśród wszystkich kibiców sympatie są podzielone. Jedni Valentino Rossiego kochają, inni przeciwnie. Macie swoich faworytów, no ale trzeba powiedzieć jasno. Wypada Valentino Rossi z MotoGP, od razu no ta dyscyplina traci. Traci tysiące kibiców, traci tysiące k-, kolorowych barw na trybunach, no traci no, no coś, co, co można powiedzieć, czego jesteśmy świadkiem od wielu lat. No trzeba powiedzieć, no to jest jeszcze leżąc, jeżdżąca legenda, legenda, to jest ikona tego sportu i, i jak sobie pójdziecie gdzieś w towarzystwo ludzi, którzy nie znają się na motocyklach i powiecie MotoGP, to powiedzą, a Rossi, Rossi i, i nie będzie chodziło o sklep z obuwiem, a będzie chodziło właśnie o, o Valentino Rossiego.
Ikona.
Także no, to, to jest coś, co się nam kojarzy i trwa no, już dobre dwie dekady.
Ciekawe, dokładnie, ciekawe rzeczy w K T M-ie.
Jeżeli odejdzie, to będzie smutno. Ale też Mick Doohan jeszcze, jak już mówiłeś o Australijczykach, powiedział, no jest konkurencyjny. Zwróć uwagę, że ten facet cały czas walczy o podium.
<laughs> Dokładnie.
No to nie jest tak, że on ciągnie tam ogony i, i, i jest zawodnikiem, który naprawdę nie daje rady. Valentino Rossiego stać na podium, a ja uważam jeszcze, Grzegorz, że jego stać na zwycięstwa. Na dziesiąty tytuł Mistrza Świata, no to musiał być splot, splot okoliczności naprawdę taki.
I zobacz, że mo-, ten sezon, ten sezon będzie bardzo trudny. Jerez, okej. Brno wiadomo, Red Bull Ring, no to nie jest mocna strona dla Yamahy. Misano, dwie rundy da się.
Da się. Barcelona da się, Le Mans jak najbardziej da się.
Barcelona da się, Le Mans da się. Motorland Aragon, no to jest niestety pięta achillesowa Yamaha od lat. Walencja, wiadomo, że nie, <laughs> to wiemy o tym. No potem Ameryka dla Texas, Argentyna tak, Tajlandia czemu nie, Malezja też.
Teksas to, to nie. Może tak. Szanse są, szanse są. Wiele zależy oczywiście, co tam te motocykle nam się, jak się zaprezentują motocykle w tym roku. No i, i też myślę, że w przypadku akurat, jak już jesteśmy przy Valentino Rossim, w jego przypadku to motywacja. I ta motywacja to jest coś, co ja mam wrażenie jest najtrudniejsze już w tym momencie takiego rozleniwienia przez koronawirusa.
Wiesz coś o tym?
Tak, i, i jeśli chodzi o wiek, ale też jak patrzę, jak patrzę na tych młodych zawodników, na, na treningi Marquezów, y, y, Vinalesa, czy, czy Quartararo, czy tych innych młodych dzików, i patrzę na Rossiego, no to mam wrażenie, tam jest pasja do motocykli. Oczywiście jest to rancho, gdzie sobie jeździ yy, i tak dalej, ale nie ma tego takiego, takiego ognia, tej petardy, którą no trzeba dzisiaj mieć w MotoGP.
Na motocrossie jeździ ognia.
Dzisiaj nie wystarczy być romantycznym motocyklistą, ale trzeba być jeszcze po prostu sportowcem w pełnej, stuprocentowej, a może i studziesięcioprocentowej formie.
Dokładnie tak. W K T M-ie ciekawe rzecz, no bo jeżeli Pol Espargaro, o czym Pit Beirer mówi, jeżeli Pol Espargaro wybierze kontrakt z Hondą, szczerze, no jeżeli rzeczywiście doszło do rozmów i jest oferta, to nie widzę tego inaczej. No to tutaj rozmowy toczą się z, z Danilo Petruccim, ale też ponoć opcję ma w swoim kontrakcie Jorge Martin na to, żeby jechać w fabrycznym K T M-ie. To będzie bardzo ciekawe. Też pytanie, co się stanie w tym momencie z tym gościem, którym był bardzo zawiedziony przed tym sezonem, który jeszcze się nie rozpoczął, czyli oczywiście mowa o Portugalczyku, który jeździ w K T M-ie i, i, i on był wściekły na to, co się wydarzyło.
No tak, to, to, to faktycznie jeśli chodzi o to wyciągnięcie Pola Espargaro, może znowu zrobić tutaj nam taką, e, zburzyć całą, cały zamek K T M, albo ułożyć go na nowo, albo może ktoś inny wpadnie ze swoim klockiem i ułoży tutaj e, tą układankę. No ciekawe, ciekawe jak to będzie wyglądało. W Suzuki chłopaki zostają,
Tak, podpisane kontrakty, zresztą z oboma rozmawialiśmy.
Rins i Mir. Potem, co tutaj Grzegorz ciekawego?
Z Vinalesem też
No ciekawe co z tym Zarco będzie, bo, bo Zarco e,
ponoć do Pramaka. Jeżeli po tym sezonie z Avintią wszystko będzie w porządku i z Ducati, jeżeli nie będzie źle, jeżeli nie będzie takiej historii jak w K T M-ie, to do Pramaka.
nie będzie źle. Choć jestem przekonany, że Zarco tam, licząc oczywiście na niepodpisany kontrakt tego pana na kolejny rok, też by się tam w tych czerwonych barwach widział. No.
No ale to też zależy od tego sezonu i myślę, że nie zdąży chyba jednak Zarco udowodnić, że na Ducati musi jeździć dobrze, kiedy już Ducati będzie chciało podpisać umowę na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc tutaj szanse są Zarco niewielkie.
No tak, jeszcze oczywiście cały czas gdzieś tam z tyłu głowy ma Ducati ponoć Scotta Reddinga, który jest w Superbike'ach. Pierwszy sezon, bardzo dobra runda w Australii Scotta Reddinga. Dużo trenował bardzo w Stanach, bo przesiedział całą pandemię w Kalifornii, teraz wrócił do, do Europy, do Szwajcarii. Więc też ciekawe, bo może tutaj on zostanie ściągnięty w jakiś tam magiczny sposób, no to by była niesamowita historia, biorąc pod uwagę to, co się działo w Aprilii, bo tutaj trzeba powiedzieć, podpisany kontrakt Aleixa Espargaro.
I zadowolony, ale jeszcze Espargaro z tego kontraktu.
Tak, natomiast Andrea Iannone też ma podpisany kontrakt, ale prawdopodobnie na cztery lata banicji i wygnania z wyścigów, no bo
Z marką z bielizną słyszałem, jako cztery lata ma być twarzą, bądź nie wiem jak to nazwać, bo to nie twarz pokazuje, a co innego.
Andrea Iannone niestety dla niego Międzynarodowa Federacja Antydopingowa wnioskuje o najwyższy wymiar kary, czyli o cztery lata dyskwalifikacji, to znaczy, że to już jest koniec dla niego absolutnie kariery. No nie ma tutaj o czym w ogóle nawet dyskutować, więc otwiera się miejsce w Aprilii. Natomiast też w takim podcaście, który robi Gavin Emmett z Neilem Hodgsonem, rozmowa ze Scottem Reddingiem, powiedział, że tak żenującego zespołu, tak żenującej atmosfery, tak żenującego zachowania wobec zawodników jak Aprilia, to on mówi, nie ma drugiego takiego na świecie. A był w paru i mówi, to jest niewiarygodne, co tam się działo, kiedy to Romano Albesiano tym zarządzał. To, to było w ogóle, byłeś najgorszym gościem, w ogóle niepotrzebnym byłeś w zespole.
Myślę, że Karel Abraham by tutaj jeszcze mówił, że może Avintia troszeczkę, kurczę, przebijać.
Zavintia. No i, i Ruben Xaus.
I
<laughs> No może tak.
Ruben Xaus biedny był, to tak naprawdę no tak. Niewiele miał do powiedzenia. Co z Aleixem, co z Aleksem Marquezem w sytuacji, kiedy wypadnie i wejdzie Pol Espargaro?
No, ponoć L C R Honda, no ale pytanie co w L C R Hondzie, bo Cal Crutchlow już zadeklarował, że on chce zostać, on chce ścigać się dalej, jest wielkim, naprawdę wielką postacią w Hondzie, jeżeli chodzi o testy. No wykonuje pracę niesamowicie i w wyścigach, no umówmy się, wolny też nie jest. Czyli Nakagami musiałby wypaść. No pytanie gdzie?
Tylko, no tak, pamiętajmy, że mówimy o tym sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, Karl będzie już naprawdę wiekowy i no nie tak jak Rossi, no ale też jednak no, wyniki tych dwóch panów są trudne do porównania, jeśli chodzi i na torze, i te cyferki, które wokół siebie Valentino Rossi generuje, czy oglądalność na trybunach, telewizji i wszystkie inne możliwe zasięgi, więc wszystko przemawia tutaj oczywiście zupełnie na innym poziomie za tymi dwoma panami.
No nie tak jak Rossi.
Taka Nakagami, co będzie się działo z tym zawodnikiem? To może on wypadnie.
Nie wiadomo.
No zeszły sezon trudny, przecież wycofał się na cztery rundy przed z powodu problemów z barkiem. Wskoczył tam wtedy przecież szanowny pan Zarco i, i miał wielkie nadzieję, że zostanie w Hondzie. Tak się nie stało. No ciekawie zapowiada się ten sezon, przyspieszony.
No jeszcze Jorge Lorenzo, wielki rezerwowy, wielki rezerwowy, który no, teoretycznie, gdyby wszystko odbyło się zgodnie z planem, chwilę temu, chwilę temu miałby już za sobą start z dziką kartą w Barcelonie, gdyby ten kalendarz się nie zatrzymał.
Ale Jorge już waży tyle co ja, człowiek. Na razie, na razie cieszy się swoim zielonym Ferrari, więc odebrał też Zondę Pagani, więc tutaj wydaje na razie pieniądze.
No, jest dobrze. No ale jakby się obstawiał, pojawi się jeszcze na motocyklu MotoGP?
I wydaje mi się, że, że się nie pojawi.
W wyścigu oczywiście, w weekendzie wyścigowym nie pojawi się.
Myślę, że nie.
No.
Dlatego, że ta Barcelona pewnie była takim miejscem, gdzie, gdzie no, pewnie by wrócił do ścigania, ale ponieważ zabrakło tej Barcelony, ciężko będzie znowu złapać to, co, o czym mówisz, złapać motywację, żeby no dobra, jeszcze wysiłek. Widać, że próbował przygotować się do tej Barcelony, ale po Barcelonie ta runda została anulowana, w sensie nie odbyła się w, no, w odpowiednim czasie, koniec. Nie będzie też dzikich kart, to ważne w kontekście Piotrka Biesiekirskiego, tutaj będzie możliwość ewentualnie pojechania w zastępstwie za kogoś, no ale to musi liczyć na to, że komuś noga podwinie i nie będzie gotowy do ścigania.
No tak. No Piotrek Biesiekirski oczywiście Mistrzostwo Europy, więc też mamy nadzieję, że może uda się nam pokazać te, te jego wyścigi Mistrzostwa Europy.
Super projekt Grześka Wójcika teraz z młodymi zawodnikami, nowy też partner, więc no myślę, że tutaj akurat na tym polu będzie się działo bardzo dużo.
Zobaczymy. No, to jest dobra droga, no. To jest coś, co myślę, że w przyszłości no, będziemy wszyscy mogli odczuć to, co w tej chwili Grzegorz robi i, i wreszcie będziemy mieli polskich zawodników. Na to bardzo liczymy. Dużo pytań odnośnie przede wszystkim Brna, ale generalnie po prostu kibiców na trybunach, bo, bo wiemy, dwie pierwsze rundy to są e, rundy w Jerez, dziewiętnastego lipca, dwudziestego szóstego lipca, potem dwa tygodnie przerwy i Brno właśnie.
Nie wiemy. Jerez.
W Brnie akurat jedna runda. No i co organizator mówi, podając kalendarze, że wszystko zależy od miejscowych miejscowego rządu, władz, jak będzie podejście do koronawirusa.
Władz.
Także no, niewykluczone, że kibice się pojawią. No ale też trzeba sobie zdawać sprawę, że jeżeli już decydujesz się na imprezę z kibicami, no w obecnej sytuacji prawdopodobnie tych kibiców będzie znacznie mniej niż w normalnej sytuacji i po prostu organizator może się na to nie zdecydować, bo nie wyrobi nawet na koszta, więc to jest bardzo trudna decyzja do podjęcia dla organizatorów. Też nie można tego ogłosić w ostatniej chwili, także no jestem bardzo ciekaw, chociaż ja nie wiem, może się okaże, że ludzie są tak zgłodniali, że, że przyjdą i będzie w niedzielę sto tysięcy ludzi w Brnie.
Zobaczymy. My będziemy się już częściej teraz pojawiać, myślę.
Ważna jeszcze rzecz jeszcze, Grzegorz, bo ten kalendarz, tak jak powiedzieliśmy, jest bardzo ciasny. Czasami tydzień po tygodniu, krótki, zazwyczaj weekend przerwy, później znowu rundy jedna po drugiej. Co jest bardzo ważne, zawodnicy też muszą podejść chyba troszeczkę inaczej, jeśli chodzi o, o, o jazdę, o treningi. Kontuzja eliminuje cię naprawdę praktycznie z całego sezonu. To wszystko jest tak ściśnięte, że czy jeżeli będziesz jeździł na motocrossie, supermoto i złapiesz kontuzję, no to wylatujesz.
Dokładnie.
Ciekaw jestem.
Powiedział o tym wczoraj Quartararo, że trzeba będzie bardzo mądrze i rozsądnie podejść do sezonu, nie popełniać błędów, bo każdy błąd, nieukończony wyścig, to będzie koszt gigantyczny w kontekście punktacji na koniec sezonu, więc no rzeczywiście troszeczkę inaczej, może te wyścigi będą inaczej też się układały, bo nie będzie można aż tak bardzo zaryzykować.
No właśnie.
No ciekawe to będzie bardzo. My będziemy często teraz już z wami. Adam co prawda wyprowadził się jeszcze dalej niż, niż był wcześniej, więc nie wiem, jak to będziemy robić.
Ale przyjemnie czerwono, więc się cieszysz, prawda?
Przyjemnie czerwone, no oczywiście, że tak. <laughs> Także y, trzymajcie się tam ciepło i, i zdrowo i słyszymy się niebawem. Do usłyszenia i na razie.
Cześć.